A ja nie mam.
O, to coś nowego, Piotrek.
Uuu, na piesa.
Chyba udało się zrobić.
<laughs> Wyjątkowo kliknąłem wcześniej. Różowo-zielony. Fajnie, fajnie. No tak, w sumie na pieska taki. Fajnie.
Uff.
<laughs> Ile, Daniel, masz procent?
60 dochodzi.
Kapuś.
<laughs>
A Maksiu był, czy nie?
A.
Nie.
Kurwa, jak szybko wszystko zajebali, ty, co jest? Co jest, kurwa?
Ja biorę impulsy, bo nikt tego nie bierze.
A ja biorę palaki.
Ja mogę najdami grać, bo tam się ryba.
Oj, Maksiu.
Dobra, A, tu, gdzie jest A, gdzie jest A, tu jest A. Dobra, tu.
Tak, tu.
A i się do... I.
A nie, jednak idę B.
Mamy. Od razu. To jest. Gdzie jest B? Ja idę B, kurwa.
Chuj mnie to obchodzi, byłem pierwszy.
Piotrek, idź na kryptę, na zielony, na zielony.
Ty idź do żabki, a nie.
Coś tam na zielony.
No dobra, to idę, nara.
Peter już dawno wszyscy ten widzą.
<laughs> Nie. Ale ty, Mikołaj, nie leć tam.
Cicho, idą, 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 B, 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 wszyscy B, wszyscy B.
Przecież my bronimy.
Daj im wejść, daj im wejść, daj im wejść.
Rush B! Robię A
Nie.
No, nie, kurwa, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
nie, Jezu, źle pobiegłem. No i ten, co poszedł B, chciał... Ja miałem iść B. Widzisz, Piotrek, ty umarłeś.
Ale ich zaskanowałem.
Nice, oni też nas zeskanowali.
32 dostał jeden.
Ja już ich
64 na rogu.
idę, robię im plecy.
Bananek.
Kurwa, dostałem. Brawo.
One dead.
0, 0 ma jeden ostatni. Nie przedostatni. Nie, Paweł, jakby co, jak idziesz środkiem, to nie ma co się cofać dookoła.
Ja biegłem do tego, do przodu, do nich.
Jo, ale ja rozumiem, ale nieważne na jakiej
Ja nie znam mapy!
<laughs> Ja też nie.
mapie, nieważne na jakiej mapie, nie ma co się cofać.
Dlatego chciałem iść B.
Znaczy iść do przodu.
<laughs>
To chodź B, Daniel pójdzie do nich na A.
Dobra, ja potrzebuję flesza i teraz będę ich bił.
Dobra, kurwa.
Dobra. Ja muszę tu iść i potem się cofam. G.
Idzie jeden.
Idzie.
Dwóch.
Jeden.
Na A czysto.
Skanowali.
Ja idę do B, bo tu chyba od B idą.
Ja mam 1
Dobra i...
Z mida.
HP, ja mam 1 HP ogólnie. Dead.
Leży jeden. A, zapomniałem, że trzeba kupić tutaj uzbrojenie.
No właśnie widziałem, że strzela z tego pistoletu.
To by sporo pomogło.
No.
Kurwa, znowu sam? Chuj.
Jeden na A, reszta na B.
Brakuje tlenu matulko. Czy na wybory poszedłeś w stanie upojenia alkoholowego? Nie.
No idź już ich kurwa zabij albo ten, nie ma co sejwować tego shitu, co ty masz.
Wiem.
I co, kurwa, będzie czekał kurwa pół minuty.
I tak biegnie i słychać wszystko.
No. Jakbyś szybciej zdecydował może, żeby ich obiec, to byś to rozbroił.
Tak.
No.
W ogóle jogurt. Jogi jogurt.
3 B i 1A, 1 środek.
To ja idę, dobra, to ja idę.
No ja idę do nich.
Papa.
Dajmy im wejść, niech oni obstawiają może, że po prostu nas tu nie ma. Kucajcie sobie gdzieś za rogiem, dajcie im wchodzić.
Biegnie tutaj od drzwi ktoś chyba.
U mnie czysto jak na razie.
No wszyscy idą A.
I doma?
A, zeskanował.
Nie, wszyscy idą A.
Nie, są na mnie.
Ej, biegam ich.
Leży.
A kurwa, bańka padła.
Peter, trzymaj się.
Help me.
Biegnę!
Od głównej B idą. Są. Tak, lobby B. Tu ci będzie wychodził Paweł gdzieś.
Dobra, rozbrajam. Dzięki wielkie za wsparcie.
Czarodziejka, nie próbuj tych poprawek ortograficznych, to nie ma sensu.
Nie no, dobrze robi, bo może ktoś zapamięta. Zawsze coś.
No, tyle razy to robiłem i dalej chuj pisali przez samo A.
<laughs>
To jak Hiszpania przez H. <laughs>
A nie piszecie tak?
Nie, to tak bolało w oczy. <laughs>
To idź mi da, ja pójdę B do nich wtedy.
Ja.
Chyba
Ja obstawiam, że teraz mogą pójść A. Ale to tylko moje obstawianie.
też tak myślę.
No, tu nikogo nie zeskanowało.
U mnie też na razie pusto.
Oj, rzucili coś.
Idą, idą, idą. Nie zeskanowali.
Idą B?
Są. Cały team tutaj.
Gdzie tutaj to znaczy?
Na was, na B.
Kurwa, no. Od korytarza B przez główną.
Leży jeden.
Trzech.
Idą trzech na ciebie.
Kurde, akurat przełączyłem się na granat.
To jest dźwignia, tu można to zamknąć, lol.
<laughs>
Cicho! Koledzy.
Podkłada. No, czy nie?
Jak on kurwa to wiedział?
Przelukał cię pewnie.
No. To nie o.
Na koncie gdzieś.
Jak wy im podchodzicie plecy, Miki na przyszłość, bo ty pewnie biegniesz jak 3 po 3, rób tak jak ja właśnie.
Właśnie nie. Tak kucaka.
To nie musisz na kucaka, to jak stoisz, szybciej się poruszasz.
Tak.
Kurwa, dawaj do mnie, Peter. Ja wolę z kimś chodzić, albo Paweł.
Zym.
A ja, ale nie. Pa, normalnie opuszczam kurwa bramę, kurwa.
Do C. A, idą, A, idą, A, idą.
B, a idę, idą.
Znaczy jeden był na A.
Nie, B jest pusto.
No to idą A.
Obici.
O kurwa, no właśnie wiedziałem, że robicie.
Mów Piotrek, co się dzieje, bo ja za tobą mam nejdy. No. Git.
Ten skorupiaki dostał.
Cicho, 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 cicho.
Nejda leży.
Au, wow, wow, wow.
Nieważne ile dos.
Plecy. Jeden dead.
Ja tak stałem, bo dostałem od ciebie tego flasza. To znaczy mówiłeś, ja się nie obróciłem, wiesz?
Nigdy nie wchodź w tunel, bo oni cię kurwa w dwóch to ci tam sprayują od razu, nie? W drzwiach.
Masz rację.
No. To swoją drogą.
<laughs> Ty nie miałeś być w żabce?
<laughs>
Dobra, ja wezmę środek może, co?
Chuj, lecę do Daniela, bo mogą tędy wejść.
A.
Ja tu kurwa bramę zamknąłem, wszystko elegancko, pach, pyk. Nie ma wejścia, kurwa. Tu ktoś
O, zeskanowali.
Oj, sorry, sorry Mikołaj. <laughs>
Cicho, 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 cicho.
Nic, nie szkodzi obok mnie.
Ci.
Ciszej, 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 ciszej. Mówiłem wam cicho, to bądźcie przez chwilę cicho.
A czysto.
No wiemy, bo są na B. Dlatego mówiłem wam, żebyście byli cicho.
dostał. Jeden dead.
Dwóch dead.
Jeden dead też jeszcze? Ostatni.
Kurwa.
Nice. Ja mu rzuciłem tego skanującego, nie? Ja go widziałem cały czas, jak do mnie szedł, a on mnie nie.
A jak otwiera się, widzisz?
A to nie tą zamyka, bo to jest na plecy, Paweł.
<laughs> Ale zamknął.
<laughs>
Które idziemy?
Chodźmy A.
No to wchodźmy wszyscy i dopiero na punkcie się rozstawiajcie na wejścia, a nie jakieś środki, plecy.
Ja zamykam bramy. Wszystkie.
<laughs> Czyli palisz za nami mosty.
Ja będę otwiernym, kurwa.
O!
Biegnie.
Proszę, dostałem.
Spaliłem tam.
Powaliłem jednego. Leży drugi.
1 za 30 i jeszcze.
Ja też leżę.
Fuck. Siema Nikoś, cześć.
O.
No co ty, na spokojnie.
Kurwa. Dobrze, otwierny.
Dobra, teraz kurwa zamilknijcie, proszę.
Cisza.
Cisza w eterze.
Co tam u ciebie, Nikoś?
No to na chuj to mówisz?
Weź się zamknij już.
Bo jak widzicie, że oni pikują wszyscy na tym A, to nie wychylajcie się jak cipki.
Kiedy koniec? Nie, o 22:30 po tej gierce raczej.
Oni mają bronić. Wtedy dajcie cyna, że idziemy na B. I niech dwie osoby na przykład pójdą na B. Wiecie, że ja zawsze mam pakę. To po chuj ja tam mam biec sam, skoro po prostu wszyscy tam po prostu jeden tam może ich pikować, żeby zajmować im czas. Taki protip.
Dobra, wezmę snajperkę i chuj.
O, ja nie zdążyłem kupić.
Ups.
Oj, są na A. Mocno połowieni.
1,60.
Leży.
Ja idę na B.
Jeden dead.
Ja pieprzę.
Cofam do B.
Cześć, idę na B. Ale mocno połowieni tam są.
Ale zwarzywiłem.
Tak, na A, na B ktoś już jest.
Siema, Grażyna Wypchło, cześć, co tam u ciebie? A jak zbierać te Peter Coiny, no to musisz jakby po pierwsze oglądać live'a, a po drugie być aktywny na czacie.
On siedzi na pace.
I wtedy jak oglądasz i jesteś aktywny na czacie, dostajesz punkty. Linia ognia XD. No tak. Staram się, no. 5 fragów. Kurwa, Daniel z Mikołajem <laughs> są niezastąpieni. Czy zatańczyłem
Co, może
Dobra, idziemy.
im greedy?
B.
Tak.
Jak nie idzie A.
Jest dobrze? No, jesteśmy jeden punkt od porażki.
Czyli jest dobrze.
Także... <laughs>
Bo tu na B jest jedno wejście, tak w sumie. Z tamtej
Nie no, masz
Jak jedno.
strony.
dwa od korytarza jeszcze.
A, faktycznie.
I chuj. Leży jeden.
Palę ich tam, a dobra. Dostałem ślepotę.
Ja mogę im tam przelecieć impulsem ogólnie. Wchodźcie, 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 wchodźcie tam.
32.
Tam jeden jest tutaj u was.
Leży.
Go zeskanował.
Jeden biało. No, kurwa, panowie, no wchodźcie, kurwa, na full piździe. Ja tam mówię, przeskakuję, a wy, kurwa, w czwórkę dalej w tym samym miejscu. Brawo.
No ja patrzyłem korytarz na plecy.
Jeszcze jeden.
Ja wiem, ale ja tylko widzę te znaczniki na mapie, ja lecę tam ich napierdalam, a cztery w jednym dalej.
Dobra, dobra, ugrałem, okej? <laughs>
Dlatego powiedziałem brawo, no. A ja uwielbiam wal komunikat. Wchodzę. Robię kamikadze akcję i robię im rozpierdol, żeby nie wiedzieli, o co chodzi. Wszyscy w miejscu.
Pakę wziął, ktoś wziął coś, dobra.
Ja.
A, to powinienem mieć ze 100 może
Ja mam, ja mam.
O kurwa.
mniej. Nie no, Nikoś. Jest po pierwsze od
Dym, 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 dym,
Ja pierdolę,
niedawna, bot.
dym, dym.
dziadek dzwonił.
O, fleszowany.
Au. Dzięki.
Pikuję.
Daniel za tego flesza na twarz.
Ja nie rzucałem flesza.
Wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie. Idą od korytarzu, idą od korytarzu.
Wziąłem najda. Dostał tam.
Kurde, dostał jasna strzała ten kot, co tu będzie wchodził do was od korytarza.
Uważajcie, bo tu mogą przechodzić. Wskocz tam Miki do góry.
Patrzcie se tam na okno, ja se patrzę tu.
Niech tam jeden zawsze wskakuje.
Tu jest na pewno jeden za mną. Albo i dwóch.
Jeden idzie właśnie tam, gdzie Mikołaj.
O. Dwóch tutaj.
No i nice.
Brawo!
A? Bo oni wiedzą, że my B wszyscy.
Możemy zrobić surprise'a. No.
Może stwierdzą, że bierzemy tę samą taktykę, kurwa.
Czy mam Minecrafta? Nie, nie mam.
Weź wydaj pakę, bo ja szybko mogę wbiec i tam rzucić impulsami. Wiesz, będę to od razu podpalone wyżej.
O, widzisz, kobra.
Jeden, dwóch, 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 dwóch.
Jest jeden. Leży.
Ja mogę tam wlatywać. Wlatujemy na pełnej?
Trzech.
Nie, trzech, trzech, trzech.
Trzech, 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 trzech.
Kurwa mać.
Krótka piłka, wlatujemy tutaj czy idziemy gdzie indziej?
Gdzieś indziej.
Cofnijcie na B.
Jeden dead.
Jeden, kolejny dead, dwóch zostało.
Jeden został. Jeden, jeden.
Podkładaj.
No muszę pierw tam wejść.
Na plecach. Na plecach jest długa A.
Biegnę.
Ostatni.
Idzie kurwa.
<laughs> Się pompił. Nic nie siadło jemu.
Olek, cofnij, się schowajmy.
A, nie ma co.
Cicho, cicho.
Ja umiem, kurwa.
O kurwa. <laughs> Dobrze!
Akurat musieli wszyscy patrzeć.
<laughs>
Zostaw.
Zostawię to bez komentarza.
Postaram się wygrać. Dzięki wielkie, do usłyszenia później.
Już biegnę.
Rzuć ktoś skaner.
No, biegnę, powiedziałem.
Od lewej, od prawej, od prawej, od prawej, od prawej idą.
O, się kurwa nabiłem.
Daj im wchodzić, daj im wchodzić, daj im wchodzić tutaj.
Oj, dostałem. Grievous dostał 45. A, ale zwarzywiłem.
Jak kurwa Miki, ty patrzysz prawą! Patrz tak, żeby się wychylać na nich.
Co dają coiny, Kobra lub Peter? Za 1000 coinów spotkanie ze mną.
Ziomek z prawej mi wchodzi, mnie zabija, no.
Dobra, ja kończę na dziś.
Już szalą, dziękuję za gierki.
Ja też kończę. Dzięki wielkie. To była gierka pełna wrażeń.
<laughs> Ja tam jestem zadowolony w miarę też.
No w miarę też jestem zadowolony, ale kurwa <laughs> wesoła gra.